Hej, witam was w odcinku z okazji Halloween. I z tego względu zrobiłem coś innego, czego zazwyczaj nie robiłem. U mnie gościnie jest MeekMati, przywitaj się. Witam, witam. I dzisiaj zrobię trochę coś innego, bo nie robiłem jeszcze filmów na Halloween, to jest jakby pierwszy Halloween na moim kanale. Ale z okazji tego, że jest Halloween, to no trzeba jakiś taki mieć film w klimacie, więc dlatego przedstawiam wam 6 tajemniczych nagrań, które was przerażą. Zapraszam do oglądania. Numer 1. Nagranie z posesji właściciela domu, a dokładniej z kamery, która była na jego podwórku. Wygląda, jakby to coś, jakiś rodzaj zwierzęcia, szukałby tutaj pożywienia. W wielu spekulacjach w komentarzach ludzie pisali pod tym filmem, że może by to wygłodniały wilkołak. Właściciel był zdziwiony tym nagraniem i spekulował, co to może być za zwierzę. Jeśli się dokładniej przyjrzymy, to na przybliżeniu widać nawet jego kły. Jak dla mnie jest to bardzo dziwne, ale wierzę, że to mógł być wilkołak. Numer 2. Nagranie z monitoringu w sklepie. Na owym nagraniu widzimy mężczyznę, który przechodzi obok lustra, ale na owym lustrze nie widzimy żadnego odbicia, a jak wiemy, wampiry nie rzucają odbicia. Czy to mógł być wampir? Nie wiadomo. Sam właściciel jest zdziwiony. Numer 3. W październiku 2000 roku Gino Meek polował z rodziną. Niedaleko ich domów w Noren, w Ontario, w Kanadzie, gdy zaczęli wracać do samochodu, na ścieżce niedaleko rzeki Vermilion usłyszeli przerażający dźwięk, dochodzący nie wiadomo skąd. Gino myślał, że to jest niedźwiedź albo łoś, ale krótko po tym zdał sobie sprawę, że to żaden z nich. Był doświadczonym łowcą, który znał las, był bardzo zmieszany. Zaczął nagrywać dźwięk, by spytać się koledze, co to mogło być. Ale gdy dźwięk był bardziej słyszalny, wiedział, że to coś się zbliża. Jego żona się przestraszyła. Wzięła ze sobą wnuka i uciekła do samochodu. Sami zobaczcie i powiedzcie, co o tym myślicie.
Numer 4. YouTuber Lewiatan publikuje on film o zjawiskach paranormalnych. 24 sierpnia 2020 roku przesłał on film, który został nagrany we Słowacji. Sami zobaczcie to nagranie. Dźwięki przeraziły mężczyznę, ale on postanowił kontynuować swoją wyprawę, co było złym pomysłem. Po chwili, gdy spogląda za siebie, w drzewach zobacza coś dziwnego. Numer 5. Ten film został nagrany w Brazylii, o YouTube, który nagrywa film z eksploracji opuszczonych, jak i ponownie nawiedzonych budynków. Nagranie zostało nagrane 10 maja 2021 roku. Jest to jeden ze straszniejszych treści na jego kanale. Na nagraniu bada on opuszczony budynek, jednak potem, jak się okazuje, nie byli sami.
Por aí mesmo? Meu Deus do céu! Nossa senhora, você viu, cara? Você é doido, cara! Você é doido, piá!
Na koniec wisienka na torcie, bo nagranie to jest naprawdę przerażające. Numer 6. Kanał Para Breakdown 21 stycznia 2013 roku Flip złapał coś na nagraniu w Aragonie. Podczas swojej wędrówki mówi, że nagranie może być nagraniem, które potwierdza istnienie wielkiej stopy, jednak to coś wydaje się być czymś innym, czymś bardziej strasznym. Miało to miejsce około 23. Flip określa to jako psa albo hienę. Potem słyszymy strzały dochodzące z lasu. Zresztą sami zobaczcie owe nagranie.
I'm a couple hundred feet from my house. You can hear it going off in the background right now. Kind of sounds weird. Kind of sounds doggish, hyena-ish, but you can hear it going off in the background right now. It's really kind of strange, just to say the least. It's been going off for about 15-20 minutes so far, by the fire station.
And it's pretty crazy, so if you can listen, that'd be crazy. Hold on. I mean, that almost sounds like laughter. I think that was a gunshot. Somebody just shot over into the woods.
Słuchajcie, ten film powstał z okazji Halloween i naprawdę długo się nad nim męczyliśmy, więc docenię to, jeśli byście dostawili łapkę w górę. No i nie pozostaje mi nic innego, jak was pożegnać. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że film się spodobał. Do zobaczenia i cześć. Pa!